Witajcie, dawno mnie nie było. Postaram się nagrywać częściej ekofilmy. Dzisiaj chciałam podzielić się z Wami testem eko dezodorantów. Będzie to szybki test. Kiedyś się nie zastanawiałam nad tym, jakich dezodorantów używam i ważne było to, żeby były skuteczne. Jednak w miarę tego, jak zaczęłam bardziej świadomie się odżywiać, później używać bardziej świadomie kosmetyków, to się okazało, że w tych dezodorantach to jest po prostu masakra. I zaczęłam śledzić składy, ale nie będzie to film o składach. W każdym razie wyszło, że jest dużo toksycznych składników, im skuteczniejszy dezodorant, tym generalnie gorzej. I gdy zaczęłam szukać alternatyw, trafiłam na różne rzeczy. Najpierw chyba trafiłam na taki dezodorant Alterry, nadal chyba funkcjonuje, bo to już było lata temu. Ekologiczny dezodorant. No i niestety ekologiczny dezodorant tak na mnie zadziałał, że jak go użyłam przed śniadaniem, to po śniadaniu już było po wszystkim. I wtedy ktoś polecił mi ałun. I tutaj mam ałun. To jest akurat nowy ałun. I tego ałunu używałam, akurat nie tego konkretnie, ale ogólnie ałunu używałam wiele, wiele lat. Ałun jest to taki kryształ, który zamaczacie pod wodą i używacie pod pachą. I ałunów używałam różnych firm. Kiedyś miałam też taki ałun z kadzidłowcem, taki orientalny. I wszystko było fajnie, bo mi się wydawało, że jestem eko i w ogóle dbam o swoją skórę i o swoje ciało. I ten ałun miał być zdrową alternatywą. I czy ałun działał? Jeszcze ważne pytanie. Czy ałun działał? Tak, na mnie ałun działał i rzeczywiście był skuteczny. Jeżeli na przykład rano się wykąpałam, użyłam ałunu, to jeszcze następnego dnia rano było ok. Chyba że miałam mega stresujący dzień, no to wtedy ałun nie dał rady, ale generalnie w 98 przypadkach ałun spełniał swoje zadanie. I byłam z niego zadowolona. Aż w końcu ktoś mi uświadomił, że ałun to jest przecież, to są sole aluminium. A właśnie chodzi o to, żeby tego aluminium unikać. I co z tym ałunem? No z tym ałunem to jest taki problem, jak zwykle na dwoje babka wróżyła, bo z jednej strony lepiej używać ałun niż takie standardowe dezodoranty, bo mimo wszystko ten ałun ma mniej chemii niż taki standardowy dezodorant. Przejrzałam internet w poszukiwaniu tego, czy ten ałun jest naprawdę szkodliwy, czy nie jest i co z nim dalej. I trafiłam na jeden artykuł, ale przypuszczam, że go nie odkopię drugi raz, więc nie podam Wam źródła, chyba że odkopię, to wtedy podam linka w opisie pod filmem. No i tam ktoś badał ten ałun, więc wynika, że tam do końca nie wiadomo, czy to aluminium z ałunu się uwalnia i wchodzi do naszego krwiobiegu i do naszych komórek. Poza tym ktoś tam zrobił bardzo taki szczegółowy research i przeliczył, że skoro taki ałun starcza Wam na rok, to przeliczył w stosunku do masy ciała i tak dalej, Że te dawki ałunu, które są, aluminium, które są w takim ałunie, są bardzo mikroskopijne i jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle przechodzą przez tą skórę. Więc generalnie szkodliwość ałunu, jeżeli jest, to jest naprawdę minimalna i więcej tego aluminium dostaniecie do swojego organizmu wraz z żywnością. I troszkę mnie to przekonało, ale jednak gdzieś no, lepiej tego aluminium nie wchłaniać. Więc zaczęłam szukać dezodorantów. Okazało się, że rynek ekodezodorantów od czasu, bo tego ałunu zaczęłam używać, w ogóle takimi ekokosmetykami zaczęłam się interesować już tak dobrych 7-8 lat temu. No i po różnych eksperymentach byłam przy tym ałunie. Więc od tego czasu rynek się zmienił. Do Alterry nie wróciłam, możecie przetestować. No na mnie ta Alterra nie działała. Jeszcze kiedyś w międzyczasie, jak byłam u kogoś na weekend i zapomniałam wziąć ałunu, to użyłam u kogoś właśnie tej Alterry psik psik. Dezodorantu Alterry, to było z jakąś lawendą i czymś tam jeszcze. No i niestety nie działało to, po prostu tragedia. Więc z własnego doświadczenia nie polecam. I się okazało, że rynek dezodorantów eko jest bardzo szeroki i ceny są też rozpięte. Generalnie ceny zaczynają się od 20 paru złotych, przynajmniej z mojego researchu tak wynika, aż do kurczę 60-70. Więc skupiłam się na kosmetykach niskobudżetowych. I pierwsze co, to wzięłam taką firmę Eco Cosmetics. Nie wiem, czy coś widać. Widać. Jest jeden dezodorant w kulce. Dezodorant w kulce wygląda tak oto. I on jest z granatem i owocem goi. Bardzo przyjemny. I drugi dezodorant w sztyfcie. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo tu mi światło świeci. Może coś będzie widać. I dezodorant w sztyfcie z liściem oliwnym i malwą. I ten kupiłam dla mojego męża, ten kupiłam dla siebie. Niestety ten na mnie nie działa. Znaczy działa przez kilka godzin. Działa przez kilka godzin i potem jest kaplica. Niestety. I po prostu jest źle. Więc niestety przestałam go stosować. Więc podebrałam mojemu mężowi ten <laughs> w sztyfcie. Oba mają w ogóle bardzo sympatyczny zapach. Niestety efekt był identyczny. Przy mało stresującym dniu, używając rano, gdzieś po południu już zaczynało być źle. Czyli generalnie w moim przypadku też jest kwestia, jak się pocisz, co jesz i tak dalej, ale ja się generalnie w miarę, myślę, w dużym stopniu zdrowo odżywiam i naturalnie, więc nie jem jakichś dziwnych rzeczy, które wydzielają ze mnie, potem wychodzą ze mnie w postaci toksyn, więc nie pocę się intensywnie, jednak te dezodoranty na mnie kompletnie nie zadziałały, ale paradoksalnie na mojego męża, który je podobne rzeczy, zadziałały. I z tego dezodorantu jest zadowolony i wszystko jest z nim ok. Mojego dezodorantu jeszcze nie używał, ale może zużyję, <laughs> bo zapach jest na tyle neutralny, że oba dezodoranty są taki unisex. No więc prawie, że się poddałam i chciałam wrócić do ałunu, Dlatego też nabyłam nowy ałun. Ale przy okazji stwierdziłam, że raz kozie śmierć i stwierdziłam, że wezmę ze sklepu taki, z takim eko jedzeniem i eko kosmetykami. Stwierdziłam, że wezmę najtańszy dezodorant i zobaczę, może tym razem się uda. I sięgnęłam po neobio. Neobio jest fajną firmą generalnie i używam z niej kremy do twarzy, kremy do rąk. Kiedyś używałam też szamponów, z szamponów byłam mniej zadowolona. Krem do twarzy i krem do rąk jest dla mnie ok, więc stwierdziłam, że wezmę. Jest napisane one aluminium. I miał być 24H. 24H i jest bio olive i bambus, więc znowu zapach jest całkiem przyjemny i też neutralny, więc może być i dla pań, i dla panów. I na szczęście się udało, więc ten <laughs> dezodorant, tu Wam pokażę z bliska. Ten dezodorant mogę Wam z czystym sumieniem polecić. W 95% przypadków, gdy używam go rano po wzięciu prysznica, to następnego dnia rano nie śmierdzę. Czasami, gdy mam bardziej intensywny, bardziej stresujący dzień, to gdzieś pod wieczór już po prostu czuję, że nie działa i że zaczynam się pocić, ale też nie jest tak, że śmierdzę, bo dużo dezodorantów ma, w tym mam wrażenie, że to działało tak, że on mi coś blokował i gdy przestawał blokować, to mój pot wychodził ze zdwojoną mocą zapachową i dlatego przestałam go używać. Natomiast on, gdy przestaje działać, to po prostu przestaje działać, czyli jakby mam wrażenie, że nie blokuje, tylko się normalnie pocimy, tylko bezzapachowo. Więc to tyle z moich eksperymentów z dezodorantami. Na razie zostanę przy neobio, może przy następnych jakichś ekozakupach, gdy ten się skończy, wypróbuję go. Wszystkie te dezodoranty kosztowały po 20 parę złotych, więc cena jest ta sama. No niestety, tak jak ałun za dwie dychy starcza na rzeczywiście koło roku. Czasami mniej, bo on lubi też się tłuc, jak komuś spadnie, to niestety nic z tego już nie ma. Natomiast to przypuszczam, że zużyję szybciej. Nie wiem jak długo, może zrobię dogrywkę, jak szybko zużyłam ten dezodorant, ale przypuszczam, że tam miesiąc, dwa góra. Więc będzie to droższa zabawa, ale zobaczymy. Może potestuję jeszcze jakieś inne, jeżeli będzie coś wartościowego, to dla Was nagram i dam znać. A tymczasem do zobaczenia i zapraszam do komentowania. Może macie sprawdzone ekodezodoranty i chcecie się podzielić, co dla Was jest skuteczne. I też zachęcam do testowania, bo to nie jest tak, że jak to jest dla mnie super, to dla Was będzie super. I te, tak jak właśnie przetestowałam w mojej rodzinie i wyszło, że to, co dla mnie jest do kitu i nie działa, to dla mojej drugiej połówki działa super. Więc zachęcam do komentowania i dzielenia się swoimi eko doświadczeniami w walce z brzydkim zapachem. I do zobaczenia. Widzimy się wkrótce. Mam nadzieję, że tym razem wkrótce. Pa, pa.